Temat niewygodny dla wielu, ale nie warto w tym samym momencie o tym zapominać. Mianowicie mowa tu o rzeźni wołyńskiej. Ostatnio oglądałem parę programów na ten temat i jedna z wypowiedzi byłego premiera mi tak naprawdę utkwiła w głowie, bo bardzo fajnie tam powiedział, kiedy redaktor się go zapytał, czy dalej powinniśmy to roztrząsać, jak teraz akurat jest taki czas, że nasi sąsiedzi mają kogo innego na głowie, bla, bla, bla. No powiedział, dlaczego? A co to ma do tego, dlaczego my mamy zapominać o czymś, co się tak naprawdę wydarzyło, w czym nasi rodacy naprawdę ginęli w sposób bestialski. Zacytował, że kobiety w ciąży były rozpruwane, płód został wyciągnięty, palony w ognisku, dzieci były przybijane przez języki do belek. Ogólnie tragedia, tak? Fajnie też tam powiedział, że w tym samym czasie, co my mamy problem z ekshumacją tych tragicznie zmarłych ludzi, to Niemcy nie mają problemu, żeby ekshumować swoich żołnierzy po II wojnie światowej. No i wracamy do tego, w jakim położeniu my jesteśmy, jak nas traktują, a jak traktują innych. Żeby tu nie wzniecać dużego ognia, to wiem, że zaraz tutaj się znajdzie fala jakichś ludzi, którzy oczywiście powiedzą, no tak, ale Miller to komunista jakiś tam, no wiadomo, no tak, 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 ale nie ma co się spalać nad tym i nie ma co się tam co sobie wypruwać flaków, bo znajdą się tacy, którzy wypruwali, żeby tylko przykryć światełko, co naprawdę się wydarzyło. A moim zdaniem nie powinniśmy zapominać o takich rzeczach, mimo tego, że teraz się dzieje taka i taka sytuacja. Bo jakby nie było, ludzie ginęli w bestialski sposób. Pozdrawiam.